Ok. Przejdźmy do kolejnej gry, którą jest Brink. Bardzo się zawiodłem na tej grze. Miał być spoko, miał być bardzo dobry multik. Poleciałem, kupiłem w dniu premiery, niestety, no naprawdę słaba optymalizacja, słaba grywalność. No, zapowiedzi wynikało, że będzie to bardzo dobra gra, niestety wyszło jak zwykle. Kolejną grą jest Call of Duty World at War. Bardzo bym chciał, żeby Activision wydało dwójkę tej gry. Brakuje teraz takich drugowojennych gierek, bardzo fajny klimat. Nie można porównywać jej do jedynki Call of Duty czy dwójki, ale w tym czasie to nie było gier, znaczy były w sumie wojenne. Teraz to jest bardzo dobra gra, bo grafika spoko. Grafikę można teraz pograć, nie razi w oczy. Jak komuś brakuje gier wojennych, ale nie chce grać w stare produkcje, bo no, grafika jest kiepska czy coś, to polecam tą odsłonę. Kolejną częścią jest, kolejną grą nawet jest Call of Duty 4 Modern Warfare. Bardzo dobra giera, kupiłem ją niedawno w sumie. Dawno, kiedyś grałem tylko singla i też pewnie na piracie. <laughs> Tutaj mam już oryginałkę, no multikę nie pograłem, bo multik za to bardzo fajny jest. Modern Warfare 2. Tutaj multi mnie wciągnęło na długie godziny. Mogłem grać w to nieskończoność. Tutaj jakieś, tu nic ciekawego. Jakieś instrukcje, więc nie ma o czym mówić. Call of Duty Modern Warfare trójka. Niestety im dalej, tym gorzej. Tutaj mamy dwie płytki. Ale tutaj nie grałem tak długo w multika jak tutaj. Tutaj multik był dużo lepszy jednak. Dobra, kolejna kubka. Pierwszą grą z tej kubki jest Call of Duty Black Ops. Niestety bardzo słaba optymalizacja na samym początku zniechęciła mnie. Do tej gry pograłem trochę singla, skosztowałem lekko multika, ale nic więcej. Potem jest Call of Duty Black Ops. Klimat się zaczął psuć niestety. Jakieś tam fantasy, no, science fiction bardziej, coś, jakieś roboty, coś. No już nie było to samo. Już się nie chytałem za bardzo. Call of Duty Ghost. Wszyscy zachwycali się grafiką. Znaczy no, nie zachwycali, miało być super. Na początku było mówione, że super sprawa, będzie grafika, będzie zawalista. No niestety wyszło jak zwykle. Silnik stary chyba był. Graficznie nie zaskakiwało. Za to zaskakiwały wymagania. Nic specjalnego.
Zepsuł mi się plik, kurczę, z połową gier i dlatego, no nie połową, ale muszę od nowa nagrać kilka produkcji. Tak więc zacznijmy. Kolejną produkcją jest Call of Duty Advanced Warfare. To jest już naprawdę science fiction. Ale mimo, że nie lubię science fiction, to single tej gry jest naprawdę dobry. Naprawdę dobry. Dynamiczny, no tak jak w Call of Duty, no filmowy bardzo, więc polecam. Multika nie pograłem dużo. Nie przekonał mnie do siebie, ale naprawdę. Single jak najbardziej, polecam. Kolejną grą jest Call of Juarez, Więzy Krwi. Jest to polska produkcja, bardzo fajny Dziki Zachód. Można sobie popykać. Kolejną grą jest Cywilizacja piąta. Kupiłem sobie Biedroneczce za 40 zł, nierozpakowana. Nie grałem. Nie wiem. Crysis. Tutaj mam full edycję, niestety w kiepskim opakowaniu jest to jedynka z jakimś tam dodatkiem. O, tutaj mamy, że będzie zoom. Crysis jedynka, Crysis. Kurde, zoom, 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 zoom. Warhead. No. Kolejną grą jest Crysis 2. Tutaj spędziłem godziny w multiku. To jest bardzo dobry multik, naprawdę polecam. Polecam, niestety, ale na przykład na Crysisie trójce bardzo się zawiodłem. Tutaj nie skończyłem nawet kampanii. Za multika się nie chytałem, więc nie mogę się wypowiedzieć. Kolejną grą jest Darksiders 2. Też kupiona w Biedronce za 40 zł. Nie pograłem, nie rozpakowana nawet. Wciel się w śmierć. No nie wiem, nie wiem. Kolejnymi grami jest Dead Island 1 i 2. To jest jedynka. To jest dwójka, kupiłem je razem z koszulką. Bardzo fajną. Kolejną grą jest Dirt trójka. Niestety brakuje mi wyścigów WRC, jakieś Colin McRae dwójka, to była kultowa gra, niestety teraz takich już nie ma. Ktoś tam próbuje coś robić, ale przeważnie to nie wychodzi. Kolejną grą jest Deus Ex. Za 40 zł z Biedronki. Nie otwierałem nawet. A może kiedyś pogram, bo miałem chęć, ale na razie jakoś tak. Kolejną produkcją jest Dying Light, polska produkcja, bardzo fajna. Bardzo dobry multik. Bardzo dobra kampania, naprawdę bardzo dobra jak na zombiaki, których nie przypada za nimi, to tu mi się grało naprawdę fajnie. Dynamiczna gra, bardzo dobry system skoków na te wszystkie ściany, murki, wszystko super sprawa. Kolejną grą jest F1 2010, kupiona w jakimś koszu. Nie będę się rozwodził, bo no, nawet nie grałem zbytnio.
Kolejną grą jest Far Cry 2, niestety jest bardzo słabą częścią Far Cry'a. Jedynka w ogóle, dwójka w ogóle nie ma do polotu, nie ma nic tam takiego. Jest otwarty świat, niby jest fajny klimat, bo Afryka, ale nie sprawdza się to. Nie potrafili zagospodarować tylu wolnego miejsca, żeby jakoś to się dobrze grało. Za to Far Cry 3 jest bardzo dobra, bardzo dobra, która przebije nawet jedynkę. Fajny klimat, bardzo dobra mechanika. Ubisoft wyszło z założenia, że coś się sprawdziło w trójce, sprawdzi się i w czwórce. Dlatego nic nie zmienili oprócz krajobrazu. No i dlatego to jest według mnie bardzo schematyczna gra. No nie tak schematyczna, tylko powtarza się wszystko i dlatego jest nudna. O kolejnych grach nawet się nie będę za dużo rozwodził. Tylko sobie tu przerzucę. To jest tak, FIFA 11, FIFA 12, FIFA 13, FIFA 14, FIFA 14 Preorder i FIFA 15. Więc tutaj nawet nie ma o czym mówić ogólnie. Tam jeszcze kupiłem raz FIFA Pointsy. Więcej nie kupię, bo się nie opłaca. Kolejną grą jest Football Manager 2015. Bardzo dobry pożeracz czasu. Jak ktoś ma dużo czasu, a chce go stracić, polecam się zagłębić. Wciągnie was na długie godziny. Kolejną grą jest GTA 5 z dodatkami dwoma. Te dodatki według mnie są dużo lepsze niż podstawowa fabuła. Bardzo fajne, fajne dodatki. Polecam je zakupić, jak ktoś nawet nie grał, to super sprawa. Grid 2. Grałem w jedynkę, był lepszy na pewno niż dwójka. Tu jest fajna grafika, w jedynce była fajna grywalność, polecam jedynkę. Dwójki nie. Kolejną grą jest Kane and Lynch. Kane and Lynch Dog Days 2. Polecam. Fajna strzelanka, może nie jakaś wybitna, fajna nawet destrukcja otoczenia. Bardzo fajny klimat. Bardzo fajnie się gra. No tam ta destrukcja nie jest na poziomie Battlefielda, ale efektowniej to jak to wygląda. Kolejną grą jest Mafia 2, gorsza od jedynki. Kto nie grał w jedynkę, polecam dwójkę. Dwójkę sobie zostawcie na później. Pierwszy zagrajcie w jedynkę. Tutaj mam jeszcze dodatki do Mafii dwójki. Bardzo słabe. Nic specjalnego naprawdę, szkoda kasy po prostu. Chyba do klasyki kolekcji to tak. Kolejna grą jest Mass Effect 2, nawet nie odpaliłem. Nie lubię, tak jak mówiłem przy jedynce Mass Effect, nie lubię takich gier. Kolejną grą jest Max Payne 3. Całkiem inna gra niż jedynka i dwójka. W końcu robiło tą grę Rockstar. Fajna gra, fajnie się gra, ale klimat już nie ten. Max Payne powinien być mroczny, śnieżny. Tu jest natomiast bardzo dużo słońca, imprez, to już nie jest to samo. Kolejną grą jest Medal of Honor. Nie będę się rozwodził, prawie jak Battlefield. Kolejną grą jest Medal of Honor Warfighter, edycja limitowana. Plus Steelbook. Fajny. Gra jest taka sobie, ale Steelbook fajny.
Układam sobie to, bo zaraz mi zaleje fala gier. Kolejną grą jest Metro Redux. Jest to odświeżona wersja gier Metro 2033 i Metro Last Light. Nie posiadałem w swojej kolekcji żadnego metra, więc bardzo się cieszę z odświeżonej wersji. Kolejną grą, którą posiadam, jest pierwsza gra z Naruto na PC-ta, stworzona przez Bandai. Jest to Naruto Shippuden Ultimate Ninja Story Full Burst, Full Burst trójka. Kolejną grą są wyścigi quadów i motocykli na Ilt. O, zwariowane wyścigi, nie dla wszystkich. Jak ktoś chce się rozluźnić przy takiej luźnej grze, to polecam. Kolejną grą jest odświeżona wersja Need for Speed'a, niestety słabo wyszło im to, nie ma co się rozwodzić. Kolejny Need for Speed Rivals też słabiutki. Painkillers, czarna edycja z jakiejś dziwnej edycji, kultowe gry komputerowe. I na koniec gra z kosza. Na koniec tej kubki oczywiście. Pam, posta, pyk, coś tam, coś tam z apokalipsą. Jakieś wyścigi dziwne, nic specjalnego. Tania gra, dlatego i kiepska.